Alergia, wczesne rozpoznanie. Dlaczego warto jak najszybciej rozpoznać alergię u dziecka?
Wczesne rozpoznanie alergii u dziecka ma znaczenie dla rokowania. Dzieci, które są uczulone, mają wrodzoną predyspozycję do alergii. Alergia jest predyspozycją wrodzoną i wiadomo, że dziecko zaczyna alergię od y, objawów po jednym alergenie, a kolejne w trakcie y, życia dołączają się. W związku z tym eliminacja uczulającego pokarmu, eliminacja y, alergenów inhalacyjnych, na które dziecko jest narażone, likwiduje nam i objawy, i zapobiega narastaniu dolegliwości. Jeżeli chodzi o alergię pokarmową, podawanie pokarmu, który jest uczulający, może wywoływać groźne objawy związane z obrzękiem dróg oddechowych, objawy po alergenach inhalacyjnych mogą też doprowadzić do rozwoju ciężkiej astmy. W związku z tym im wcześniej rozpoznamy u naszego dziecka alergię, im wcześniej będziemy zapobiegać rozwojowi kolejnych objawów, im wcześniej włączymy leki opanowujące chorobę, tym jest większe prawdopodobieństwo, że za dziesięć, za dwadzieścia lat nasze dziecko nie będzie miało nasilonych objawów alergii.
Jak przygotować się do pierwszej wizyty u alergologa?
Nie trzeba się specjalnie przygotowywać. Można, jeżeli mama ma wątpliwości i chce iść do alergologa, dlatego że ją niepokoi to, że dziecko choruje, że dziecko długo kaszle albo ma jakieś zmiany skórne, to nawet bez bardzo sprecyzowanych problemów może jednak zgłosić się do alergologa. Ale dobrze jest, jeżeli zastanowimy się nad tym, co może uczulać nasze dziecko, jakie ma dolegliwości, czy jest jakaś zależność między tymi dolegliwościami a kontaktem z jakimś alergenem wziewnym czy pokarmowym, czy występuje jakaś sezonowość objawów u dziecka, bo należy pamiętać, że poszczególne alergeny wziewne uczulają w różnych miesiącach. Należy przygotować na taką wizytę karty wypisowe ze szpitali. Można przynieść ksero historii choroby z poradni dziecięcej. No i na pewno trzeba pamiętać o lekach, które do tej pory podawaliśmy. Często mamy zapominają, które leki podawały i które dziecku pomagało, a t-, pomagały, a to jest bardzo istotne przy zbieraniu wywiadu.